Cześć, witam was w kolejnym odcinku na kanale, a dzisiaj opowiem wam o smutnym upadku niebezpiecznego oddziału. I tak, mówimy tutaj o upadku, ponieważ jest to już ostatni sezon Niebezpiecznego Oddziału, czyli sezon trzeci. Oczywiście pojedyncze odcinki tego sezonu będę komentować na kanale i postaram się nadrobić jednak ten czas, ponad ośmiomiesięczny czas, o ile wy mi oczywiście na to pozwolicie. E, więc e, spokojnie jeszcze na kanale te odcinki się pojawiać będą. Jednakże no właśnie, oddział już nie będzie mieć żadnych nowych odcinków. Ta historia się kończy tu i teraz. Prawie czteroletnia historia, e, która no niestety koniec końców nie zakończyła się tak, jak się zakończyć powinna, ponieważ Niebezpieczny Oddział nie kończy swojej przygody jako piękny serial z wysoką oglądalnością, tak jak Niebezpieczny Henryk, tylko niestety kończy swoją przygodę e, jako serial, który po prostu ze względu na słabe wyniki nie jest, nie ma po prostu żadnego prawa bytu. Ale zacznijmy od początku. Jeżeli chodzi o Niebezpiecznego Henryka, to Niebezpieczny Henryk oddał oddziałowi widownię w postaci ponad miliona oglądających. Oczywiście w piku Niebezpieczny Henryk miał trzy miliony e, oglądających, więc te spadki jednak gdzieś tam były. Niebezpieczny Oddział, pierwszy odcinek, e, który miał zapowiedzieć całą historię, rozpoczął z oglądalnością e, zero przecinek osiemdziesiąt dziewięć miliona, więc można powiedzieć, że troszkę tych widzów uciekło, no ale wszyscy myśleliśmy, że to będzie raczej stabilny wynik, że oddział gdzieś tam się wybije w górę i że wszystko będzie dobrze. Oczywiście tutaj niestety szybciutko przeszkodziła pandemia, ponieważ Niebezpieczny Oddział już w pierwszym sezonie, już w pierwszych odcinkach musiał przerwać e, swego rodzaju e, powiedzmy przygodę superbohaterską ze względu właśnie na pandemię koronawirusa, e, gdzie no właśnie mieliśmy sytuację, w której oddział musiał robić te odcinki zdalne. Te odcinki nie poszły zbyt dobrze, choć katastrofy nie było i po powrocie do zwykłej, powiedzmy, formy odcinkowej wszyscy liczyli na jakiś progres. Niestety, niestety, ale tego progresu nie było. Najgorszym odcinkiem pierwszego sezonu jest odcinek Monsty, który miał zero przecinek osiemnaście miliona. No jest to bardzo niski wynik, e, ale nie najniższy w historii, niestety. No i jeśli chodzi o samą sobie oglądalność, no to pierwszy sezon kończył ją gdzieś tam na poziomie zero przecinek dwadzieścia, zero przecinek czterdzieści miliona, więc już tutaj pojawił się taki sygnał, że trzeba coś z tym zrobić. W pierwszym sezonie między innymi pojawił się właśnie odcinek e, z Henrykiem. No i właśnie, tutaj e, był to ciekawy odcinek, odcinek e, Return of the Kid. I był to bardzo dobry odcinek, według mnie, oprócz tych samych sobie scen walk. Oczywiście recenzję możecie zobaczyć na kanale.
No i można powiedzieć, że to już był taki pierwszy sygnał, że oddział sobie sam nie poradzi, że trzeba dać tutaj tego Henryka, aby oglądalność, e, powiedzmy troszkę podwyższyć. No i właśnie, drugi sezon Niebezpieczny Oddział postanowił rozpocząć w taki troszkę lepszy sposób. Postanowiono postawić na twarde karty i już w pierwszych czterech odcinkach mieliśmy sytuację, w której mieliśmy aż w dwóch, a nawet trzech odcinkach Henryka. I tak, Henryk miał być swego rodzaju trampoliną do sukcesu Niebezpiecznego Oddziału. Henryk tak naprawdę dawał wielką oglądalność, a zarazem, no jednak jakąś nostalgię wśród fanów. Niestety, ale były to tylko chwilowe skoki oglądalności i Niebezpieczny Oddział drugi sezon zakończył z wynikiem zero przecinek dwadzieścia dwa miliona. To już był bardzo niski wynik, więc już tutaj myślę, że raczej większość widzów wiedziała, którzy śledzili te statystyki, że ten trzeci sezon raczej będzie ostatni, no bo tutaj nie było żadnych nadziei. No i trzeci sezon póki co w ostatnim odcinku, który, który został wyemitowany, bo jeszcze będzie ich kilka, miał wynik zero przecinek dziewiętnaście miliona. No i w większości sytuacji mm, oddział jednak notował niskie wyniki. Żaden odcinek jeszcze nie przekroczył bariery zero przecinek trzydzieści miliona, a najgorszy odcinek Guardians of the Pontile miał wynik zero przecinek zero dziewięć miliona. Bardzo niski wynik. No to jest chyba najniższy wynik, nawet nie chyba, a na pewno najniższy wynik e, w historii całego DangerVerse. Ale właśnie, a propos samego w sobie DangerVerse, czy ono się zakończy wraz z samym sobie końcem Niebezpiecznego Oddziału? Otóż nie. Prawdopodobnie DangerVerse zakończy film o niebezpiecznym Henryku, więc jeszcze powinniśmy móc się tutaj nacieszyć. Ogólnie Nickelodeon no jest w podobnej sytuacji, co nawet sam oddział, więc tutaj mamy ten film o Grzmotomocnych i o Henryku, tam już powrót iCarly, co prawda na Paramount Plus, ale jednak. No ale na pewno Niebezpieczny Oddział niestety jest takim smutnym przykładem, yy, który pokazuje, że pomimo tego, że Henryk był w stanie oddać oddziałowi, powiedzmy, tą pałeczkę, tak też po prostu bez Henryka to wszystko się gdzieś nie kręci. Można powiedzieć, że Niebezpieczny Oddział był o tyle serialem moim zdaniem błędnym, ze względu na to, że właśnie oddał tą pałeczkę młodszej widowni. Jednak ta widownia z Henrykiem dojrzewała. No to tak bądź co bądź, ale jednak od dwa tysiące czternastego do dwa tysiące dwudziestego roku ta widownia z Henrykiem dojrzewała. No i ta dojrzała widownia, no cofająca się do oddziału, raczej nie była zbyt zadowolona z całego mm, biegu wydarzeń. No ze względu na to, że Nickelodeon nie przyciągał młodych, no to konsekwencje były jakie były. Ale właśnie, to jest gdzieś tam powiedzmy moja diagnoza, ale postanowiłem też spytać tutaj Michelosa, czyli osobę, która też siedzi w tym świecie, co on o tym e, sądzi.
No dobrze, a więc będę mieć e, tutaj do Ciebie, Michelos, dwa pytania. Mm, I dziękuję oczywiście, że zgodziłeś się w odcinku z góry tutaj e, wystąpić. A więc już przechodzę do zadawania pytań. E, a więc, czy ty także wraz z samym sobie spadkiem oglądalności przestałeś się tym interesować? I czy, powiedzmy, spadek oglądalności był zbieżny z twoimi przekonaniami co do serialu? Czyli, że po prostu, powiedzmy, że ten spadek też jakby odczuwałeś i też, powiedzmy, przestałeś się końcowo tym interesować.
W sumie od początku ten serial mi nie za bardzo podchodził. Zdarzały się fajne wątki, lecz były one nie za dobrze zrealizowane. Za coś takiego można uznać wątek ujawnienia tożsamości lub ten związany z The Cell. Spadek oglądalności nie miał tu nic wspólnego z moim zainteresowaniem. Według mnie to dobrze, że twórcy zaprzestali produkcji, gdyż to nie było to coś, co chciałbym oglądać. Duży wpływ na tak małe zainteresowanie według mnie miał humor zawarty w serialu. Był on kierowany do dużo młodszej widowni niż ten w Niebezpiecznym Henryku.
No dobrze, rozumiem, więc przejdę teraz do drugiego pytania. Czyli czy uważasz, że ci aktorzy realnie znajdą jakieś dalsze miejsce w branży aktorskiej? Bo wiemy, jednak e, jeśli chodzi o samą sobie branżę, no to Nickelodeon już raczej nie daje szerszego popisu, więc no zakładam, że raczej będą szukać gdzieś miejsca e, poza. W Disneyu też nie jest gdzieś teraz kolorowo. No a właśnie, jeśli chodzi o samych sobie aktorów, no to te dzieciaki, czyli ta czwórka aktorów, jednak oni wychodzili od Niebezpiecznego Henryka yy, i powiedzmy już z góry dostali ten niebezpieczny oddział, więc tak naprawdę to jest ich cała kariera aktorska. Zaś Cooper Barnes od dziesięciu lat siedzi dosłownie w tym świecie DangerVerse. On się tam nie ruszał, on od dziesięciu lat w tym siedzi. Michael D. Cohen sobie raczej jakoś radzi i ma jakieś produkcje poza. Ale czy uważasz, że ci aktorzy realnie znajdą gdzieś miejsce w tej branży aktorskiej? I czy to będą jakieś wysokie miejsca, czy raczej powiedzmy e, jakieś role drugo- bądź trzecioplanowe? Co o tym w ogóle sądzisz, e, jeśli chodzi o samą sobie ich przyszłość? Czy uważasz, że ten serial jakkolwiek im pomógł, jeśli chodzi o samą sobie branżę?
Ciężkie pytanie. Myślę, że na pewno jakieś mniejsze bądź większe role będą mieli, ale nie sądzę, by było to coś większego, gdyż DangerForce nie jest na tyle popularnym serialem co HenryDanger. Być może znajdą miejsce w innych filmach lub serialach Nickelodeon, kto wie, wciąż są to młode osoby, więc dużo jeszcze może się wydarzyć.
A więc ja Ci, Michelos, tutaj dziękuję za odpowiedź. Widzę, nie mamy tutaj zbyt optymistycznych scenariuszy, ale no właśnie, zawsze gdzieś jest to światełko w tunelu. I ci aktorzy są jeszcze młodzi, tak jak właśnie powiedziałeś. No w końcu zaczynali oni swoją karierę aktorską od właśnie Niebezpiecznego Henryka, a tak już powiedzmy na dalszy plan od Niebezpiecznego Oddziału, więc być może jeszcze jakieś role się dla nich tutaj znajdą. A więc ja Ci dziękuję za tutaj e, oczywiście rozmowę i mam nadzieję, że oczywiście w filmie o niebezpiecznym e, będziesz zadowolony, że ja i wszyscy tutaj widzowie też e, będą zadowoleni, ponieważ no właśnie tak jak opisałeś, Niebezpieczny Oddział z czasem stał się serialem, którego po prostu się już nie dało oglądać z wielką przyjemnością, przynajmniej moim i twoim zdaniem. I chciałbym, aby jednak, powiedzmy, to stare DangerVerse z Niebezpiecznym Henrykiem wróciło. No i oczywiście mamy tutaj film o grzmotomocnych, pojawi się też film o Niebezpiecznym, więc mam nadzieję, że obydwie te produkcje e, wypadną dobrze i że wszyscy e, widzowie będą mogli czuć się usatysfakcjonowani. A ja wam oczywiście wszystkim dziękuję za oglądanie i jest to tak naprawdę trochę przerwa po mm, ponad ośmiu miesiącach, ale mam nadzieję, że zostanie ona dobrze odebrana. E, No i mam nadzieję, że oczywiście te odcinki będą się pojawiać już bardziej regularnie. I oczywiście pamiętajcie, żeby zostawić kciuka w górę oraz subika na kanale. I widzimy się w następnym odcinku. Cześć!